Cześć, z tej strony Tritsus, JeżTritsus, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na naszym kanale i słuchajcie, w tym odcinku będziemy robić coś mega, mega epickiego, bo pojawił się nowy zadymiarz, czyli Griff, jak widzicie. I słuchajcie, e, teraz możemy go wypróbować, ale tak szczerze mówiąc możecie też zostawić łapkę w górę oraz subskrybować mój kanał, a wtedy nie będę nim w ogóle grał, więc w tym momencie, słuchajcie, e, zostawiacie łapkę, zostawiacie subskrypcję, a ja zaczynam w takim razie otwierać i będzie to opening o wartości ponad tysiąca złotych. E, jak widzicie, tutaj będę otwierał sobie bardzo dużo skrzynek, bardzo dużo przede wszystkim mega boxów, e, i mam nadzieję, że uda nam się Griffa trafić, bo jeżeli nam się nie uda, no to wtedy po prostu chyba przestanę grać po prostu w Brawla. I jak widzicie, mamy tutaj dosyć dużo skrzyneczek, mamy tak naprawdę dwa karnety aż do otwarcia i e, tylko trafiają nam się niestety monety. Nie będziemy sobie oczywiście odbierać żadnych punktów zadymiarza, dlatego że to by było zupełnie, ale to zupełnie bez sensu. E, tylko za to będziemy otwierać sobie właśnie różnego rodzaju mega boksiki, bo potem punkty nam się przydadzą, żeby zmaksować po prostu Griffa. No i jak widzicie, kolejne megaboxy, kolejne zwykłe także skrzynki są przez nas tutaj otwierane i nie trafia się zupełnie, zupełnie nic. To jest według mnie bardzo dziwne, bo jak mi brakuje tylko jednego zadymiarza, dawaj, dawaj, teraz się trafi, teraz się trafi i uwaga! Ludzie, czy nam się trafi Griff? No nie, kolejne pięćset monet, ja zaraz będę miał znowu sto tysięcy monet, ale po co mi tyle? Jakbym mógł wam oddać, to bym po prostu wam te monety wszystkie oddał, bo to jest naprawdę beznadziejne po prostu. <laughs> Jeszcze gadżet tam się trafił, kriosyrop daje pięćdziesiąt procent do wskaźnika zamrożenia, beznadziejny, słuchajcie, e, niestety to jest gadżecik. No ale cóż, no nie my losujemy, mamy prawie wszystko na naszym koncie, więc trafiają nam się jakieś beznadziejne rzeczy, których jeszcze po prostu nie mamy. No i kolejne sześćset monet przed chwilą nam się trafiło z Megaboxa, to jest beznadziejne, ludziska. Dobra, zobaczcie, mamy tutaj jeszcze dwadzieścia siedem tak naprawdę dużych skrzynek, więc no trochę ten opening jest duży i obstawiajcie, kiedy nam się trafi. Czy trafi nam się już w otwieraniu tych skrzynek, które są teraz do otworzenia, czy trafi nam się to dopiero e, dużo później. Dlatego, że mam nadzieję, że trafi nam się to w tym karnecie, który otwieramy teraz, a nie jeszcze w następnym, bo nie chciałbym aż tyle rzeczy marnować. Tak naprawdę już te megaboxy, które teraz otworzymy i skrzynki, to będą warte około tysiąca złotych, więc następne to już będzie jeszcze więcej, no ale czego się nie robi, żeby mieć wszystkich zadymiarzy, prawda ludzie? No ja... O, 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 skin, słuchajcie, kolejny skin w naszej kolekcji się trafił, ale niestety nie zadymiarz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
No dobra, więc otwórzmy sobie teraz te wszystkie skrzynki jak najszybciej, żeby was nie zanudzać, żeby po prostu te odcinki były jak najlepsze i jak najciekawsze, ludziska. E, za chwilę, uwaga, uwaga, lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej No nie wiem, no nie wiem, ludzie. Nie wiem, czy nam się uda tak naprawdę to wszystko trafić. Możliwe, że nam się nie uda, ale cóż, no, może, może się uda jednak, <laughs> więc dobra. Kolejne, kolejna skrzynka i to już były wszystkie skrzynki, więc bierzemy sobie surfera Karla teraz. Oh man, no nadal nam się nie trafił, więc mega box i... I znowu podwajacz żetonów, tylko no przynajmniej dużo żetonów będę zdobywał. Więc to też nam będzie dawało jeszcze więcej skrzynek. No, jestem w miarę zadowolony, ale nie jakoś bardzo. Ja pierniczę, ale to jest ciężkie, ale to jest ciężkie, ludzie, żeby ten Griff nam się tylko szybko trafił. No dobra, ludzie, więc kontynuujemy otwieranie w takim razie i zobaczmy, z tego megaboxa już musi nam wypaść. Uwaga, patrzcie na to. O nie, nadal nie, dobra, uwaga. Ale lecimy, lecimy, nie przestajemy, słuchajcie, otwierać, nie przestajemy, tylko otwieramy dalej, póki nam się Griff nie trafi. Uwaga, uwaga. No dawaj. Ej, ludzie, nigdy w życiu chyba tak długo nie polowałem na żadnego zadymiarza. Naprawdę, no. Co to ma być? Z tego musi już się trafić. I bang! Jest! Jest! Mamy go! Mamy Griffa we własnej osobie, słuchajcie. Epicki zadymiarz, e, dosłownie epicki zadymiarz. Naprawdę bardzo mi się podoba, jak wygląda i tak naprawdę wszystko mi się podoba w tym zadymiarzu, więc teraz możemy go po prostu zmaksować. Okej, więc w takim razie dodajemy do niego wszystkie te punkty, które tutaj mamy, dlatego że jest ich, szczerze mówiąc, dosyć sporo. Dobra, od razu wszystko po prostu sobie pozbierajmy, co tutaj jest. Jakieś odznaki mamy, ale to mnie aż tak nie jara, szczerze mówiąc, te odznaki. Tutaj mamy monety, no monet mam za dużo, szczerze mówiąc. Tutaj mamy punkty, tutaj mamy więcej punktów. Dobra, i tutaj mamy kolejne rzeczy, słuchajcie, pakiet odznak. Pakiety odznak są spoko, Barley, Byron i Bull. No nie jest to najlepsze, szczerze mówiąc. I mamy tutaj jeszcze trochę punktów mocy do Griffa. Od razu trzeba będzie zrobić opening, żeby znaleźć do niego... Oh man! A nie, dobra, to są punkty mocy. Dobra, uwaga, czy to już będą wszystkie? Czy on już jest zmaksowany? Tak, on już jest zmaksowany na maksa, więc teraz możemy go sobie, słuchajcie, tutaj właśnie e, ulepszyć na maksymalny poziom i następnie poszukać do niego gwiezdnej mocy, gadżetów oraz gwiezdnej mocy, więc patrzcie, okej, jest on już na dziewiątym poziomie i w tym momencie, ludzie, możemy zrobić to, na co chyba wszyscy czekamy, zmaksować go na maksa po prostu, ludzie. Okej, teraz Mega Box, no to trafi się na pewno gwiezdna moc i wściekły Griff szybciej ciska monetami, a czas pełnej salwy zmniejszy się o trzydzieści pięć procent, więc jest to naprawdę niezłe. trzydzieści pięć procent to jest dużo szybciej. E, Okej, baz. O, dobra, zamiast zadymiarza dostajemy skrzynkę, serio. Dobra, tutaj mamy kolejną odznakę i za chwilę powinniśmy dostać jeszcze gadżety i star powery. Pytanie brzmi, ile on ma w ogóle gadżetów i star powerów? Tutaj będzie... Nie, nie będzie jednak.
Dobra, ale jestem pewien, że wszystko nam się uda trafić, bo mamy jeszcze trochę tych skrzyneczek. No ale jestem zawiedziony, szczerze mówiąc, że aż tyle e, musimy otwierać, żeby w ogóle tego Griffa jakoś ogarnąć i doprowadzić do grywalności, słuchajcie. Mega box kolejny, który nam nic nie dał, no jestem niezadowolony dosyć. Tutaj mały box, z małych boxów to teraz w ogóle nic nie wypada. E, dawniej małe boxy były trochę lepsze, albo mi się wydaje, ludzie. One chyba zostały znerfione. Mamy dużo gemów, tyle, że będziemy mogli sobie w następnym sezonie normalnie e, kupić od razu karnet, więc nie będziemy musieli dokupywać gemów, to jest akurat spoko. E, halo, co się dzieje? Czemu nie dostaję? Okej, dobra, gadżet. Skarbonka, Griff miota skarbonką wypełnioną petardami, która po krótkim czasie wybucha, niszcząc przeszkody i zadaje tysiąc punktów obrażeń przeciwnikom w zasięgu. Dobra, ej, to jest bardzo dobry gadżet, to jest bardzo dobry gadżet. E, a czy to już jest wszystko, co możemy mieć do Griffa tak właściwie? To jest bardzo dobre pytanie. Tak, więc wytestujmy sobie naszego zadymiarza na odcinku i zobaczmy w tym momencie, jak się nim tak naprawdę gra. Już kilka rank nim wbiłem, bo na początku losuję same boty i tak naprawdę nie wiadomo, czy zadymiarz jest dobry, czy słaby przez to. A jak zagramy już sobie tutaj, wiecie, z e, trochę lepszymi graczami, no to tak naprawdę będziemy w stanie powiedzieć, czy warto jest grać tym zadymiarzem, czy też, e, no niezbyt warto jest go w ogóle próbować wylosować ze skrzynek i marnować swoje cenne skrzynki, jak m, na przykład szukacie go jako jedynego zadymiarza. E, nam się trafiło, o nie ludzie, nam się trafiło najłatwiej jak może być w ogóle, bo patrzcie, żaden z tych zadymiarzy nie strzela do nas, a my możemy ich po prostu nawalać jak chcemy tylko. Uwaga, teraz dwóch. E, jeżeli e, interesuje was jakaś, e, słuchajcie, rada co do grania tym zadymiarzem, no to zawsze czekajcie z ultem, żeby walnąć kilka osób naraz. Patrzcie, on teraz wskoczy, ale dobra, go niezbyt warto jest nawalać. Tutaj świnka skarbonka, pyk. No i teraz właśnie e, trochę skopałem tego ulta. O, o. O, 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 już myślałem, że ktoś nas rozwali, ale to chyba niemożliwe, bo już mamy siedem gwiazdek, słuchajcie, więc jesteśmy mistrzami. Ten, co nie trafił, ja per papier. O, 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 dobra, dobra, spokojnie. Czy oni są już wkurzeni ludzie, czy mi się tylko wydaje? Tym, co tutaj się dzieje i teraz łap moją kartę, mordo. Ten, co zrobił. O, uwaga, on się będzie tutaj w nas wbijał, ale pyk, już został rozwalony. Halo, zapraszam tutaj. Ludzie, ja przestałem celować w nich nawet. Jacy oni muszą być wkurzeni, ale szkoda, że nie do zera ich ograliśmy, bo to już by było takie porąbane aż po prostu, gdybyśmy ich ograli do zera. Każdy z nas ma siedem gwiazdek, co się stało, ludzie? No jak Tritsus gra, to wiecie, to zawsze tak jest tak naprawdę. O, uwaga, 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 patrzcie na to, patrzcie na to, jak go zrobię. Pyk, pyk i rozwalony, ja pierniczę. To jest moc, ludzie, to jest moc. Ej, on mnie rozwali? A, nie udało mu się, co jest? No dobra, ten zadymiarz jest kozacki, ludzie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja się z wami żegnam, to na tyle. Na razie. Trz.